Witam. Dzisiaj chciałbym się zająć jednym z podstawowych wskaźników, który powszechnie jest używany w wielu przedsiębiorstwach. Ten wskaźnik, który pomimo takiej powszechności widzę, że są z nim różnego rodzaju problemy w jego interpretacji, ale również w jego sposobie liczenia. Czym się zajmiemy? Czym jest wskaźnik MTBF i jak go należy interpretować? Na samym początku powiedzmy sobie, co to jest wskaźnik MTBF. MTBF jest to akronim anglojęzycznej nazwy Mean Time Between Failures, czyli innymi słowy, jakbyśmy mieli go tłumaczyć na język polski, jest to średni czas pomiędzy uszkodzeniami lub, czytaj bardziej doraźnie, między awariami. Przeanalizujmy sobie pewną sytuację. Otóż mamy pewnego rodzaju maszyny. Ja to zademonstrowałem za pomocą dwóch różnych typów aut. I teraz, co nam jest potrzebne, abyśmy mogli obliczyć wskaźnik MTBF? Po pierwsze, jest nam potrzebny czas kalendarzowy dostępny, czyli czas, w którym operowany jest dany środek trwały. Następną rzeczą, która nam jest potrzebna, jest to czas potrzebny nam na przeprowadzenie obsługi profilaktycznej, czyli czas na profilaktykę. I ostatnia rzecz, która nam jest potrzebna do obliczenia wskaźnika MTBF, to jest to ilość zdarzeń. I tę ilość zdarzeń zaznaczymy sobie na poszczególnych obiektach. Czyli jest to ilość zdarzeń, którą odnotowaliśmy, zdarzenia awaryjne na jednym i drugim aucie. I teraz podejdźmy do tego w sposób następujący. Jak obliczymy wskaźnik MTBF? Czyli powiedzmy sobie, jaka jest formuła liczenia wskaźnika MTBF. Innymi słowy, jest to czas kalendarzowy dostępny. Odejmujemy czas poświęcony na profilaktykę i to daje, podzielone to jest wszystko przez ilość zdarzeń. Teraz weźmy sobie jakiś przykład. Weźmy dla tych dwóch aut przykład, który mamy, dla których możemy obliczyć wskaźnik MTBF.
Weźmiemy sobie, obliczymy wskaźnik MTBF dla naszej pierwszej maszyny, czyli mamy 31 dni, czas na profilaktykę to jest jeden dzień i ilość zdarzeń to jest 2. Podstawiając pod wzór otrzymujemy 15 dni, czyli 31 dni dostępnych, odejmujemy jeden dzień na profilaktykę oraz dzielimy to przez ilość zdarzeń, którą mamy do dyspozycji, która się wydarzyła w trakcie analizowanego okresu czasu, czyli nam wskaźnik wychodzi 15 dni. Co z tego wynika? Jeżeli teraz byśmy chcieli sobie ten wskaźnik analizować i go przedstawić w dłuższym okresie czasu, to przedstawi nam się następująca sytuacja. Co nam z tego wynika? Jest to szum informacyjny. Niestety, jeżeli będziemy liczyli sobie wartości bezwzględne, to w jednym tym miesiącu, w jednym okresie będziemy mieli 30 dni, w drugim okresie będziemy mieli jeden dzień albo kilka godzin. Także widzimy, że rozpiętość i rozrzut tych wyników jest bardzo, bardzo duży. Jak teraz należy do tego podejść? Sama wartość jest tak naprawdę dla nas bez znaczenia. O wiele bardziej istotnym elementem jest trend. Trend, w jakim postępuje, jaki zachodzi pomiędzy naszymi analizowanymi danymi. Jeżeli trend jest malejący, mamy problem. To znakiem tego, że coś działa nie tak, czyli mamy dużą ilość awarii, nasze przeglądy obsługi profilaktycznej nie są zbytnio skuteczne, także wiemy, że mamy problem i tym problemem musimy się zająć. Jaki jest cel? Cel jest taki, aby trend nasz był rosnący, czyli wydłużamy czas pomiędzy tymi awariami. Co dalej z tym idziemy? Dalej z tym idziemy w następujący sposób, że możemy podzielić poszczególne wykresy na poszczególne grupy maszyn, czyli możemy sobie podzielić w zależności na kategorię maszyn, jak się ten trend zachowuje, jaka jest awaryjność pomiędzy, jaka jest czas pomiędzy awariami, jaki jest czas życia i z tego tytułu potem możemy przejść sobie do analizy, którymi maszynami musimy się zająć. Także nie skupiajmy się tylko i wyłącznie na wartościach, które nam pokazywane są wynikające z formuły, ale skoncentrujmy się na trendzie, bo trend tak naprawdę pokazuje nam sedno całego podejścia. Dziękuję.